Wyobraź sobie, że jedziesz ulicą, kiedy nagle dostrzegasz na chodniku osobę, która kiedyś zmieniła twoje życie, teraz zniszczoną, bezdomną i zapomnianą przez świat. Barron Trump przeżył ten wstrząsający moment, gdy ujrzał swoją dawną nauczycielkę w takiej sytuacji. Ale to, co zrobił później, jest tak niewiarygodne, że trudno w to uwierzyć. Co skłoniło go do podjęcia tak niezwykłej decyzji? Zostań z nami do końca i odkryj, jak ta historia zmieniła ich życie na zawsze. Chłodne popołudnie w Los Angeles ciągnęło się leniwie, a ostry wiatr przemykał przez ulicę Skid Row, jedno z najbardziej opuszczonych i ponurych miejsc w całych Stanach Zjednoczonych. Barron Trump siedział w tylnej części swojego luksusowego samochodu, zanurzony w głębokich myślach. Jego spojrzenie wędrowało bez celu, aż nagle coś przykuło jego uwagę. Wśród brudnych chodników, rozłożonych prowizorycznie namiotów i twarzy naznaczonych cierpieniem dostrzegł kobietę skuloną na chodniku. Jej drobna sylwetka była owinięta w cienki, podniszczony koc, który z trudem chronił ją przed przeszywającym zimnem. W tej chwili coś w jego wnętrzu poruszyło się wspomnienie z przeszłości, które wywołało bolesne uczucie ściskania w sercu. Zmarszczył brwi, próbując zrozumieć, dlaczego ten widok tak mocno nim wstrząsnął. Życie jest pełne nieprzewidywalnych zwrotów akcji. Dziś możemy cieszyć się wygodą i bezpieczeństwem, ale co, jeśli jutro los zmieni się diametralnie? W ciągu 2, 5 lat możemy spaść z wyżyn szczęścia prosto na samo dno. Barron doskonale zdawał sobie z tego sprawę, ale nigdy wcześniej ta myśl nie uderzyła go z taką siłą jak teraz. Odwrócił wzrok, próbując zdusić w sobie to niepokojące uczucie. Jednak obraz kobiety, którą zobaczył, nie dawał mu spokoju. Jej zapadnięte oczy, skóra naznaczona czasem i smutkiem, wydawało się, jakby życie wyssało z niej każdą iskrę nadziei, jaka kiedykolwiek w niej była. I wtedy, w jednej krótkiej chwili, uderzyło go to jak piorun. Prawda, która nagle do niego dotarła, zszokowała go do głębi. Rozpoznał ją. To była pani Henderson, jego nauczycielka z dzieciństwa. Kobieta, która nauczyła go czytać, która wierzyła w niego, kiedy nikt inny tego nie robił. Mrugnął kilka razy, próbując przetrawić tę niespodziewaną sytuację. Jak to możliwe, że ktoś tak szlachetny, kto poświęcił życie kształtowaniu młodych umysłów, znalazł się w takim miejscu w tej miejskiej otchłani pełnej bólu i zapomnienia? Jego serce zacisnęło się pod ciężarem tej myśli. Coś było bardzo nie tak ze światem, w którym ludzie tacy jak ona byli porzucani i skazywani na zapomnienie. Jego wzrok powrócił do kobiety, a w tym momencie wiedział, że nie może po prostu odwrócić się i odejść. Samochód zwolnił, zatrzymując się na czerwonym świetle. Barron pochylił się do przodu, jego serce waliło, a myśli pędziły jak szalone. Czuł, jak gule rośnie mu w gardle, kiedy patrzył na nią, zmagającą się z wiatrem, który próbował zerwać jej koc z ramion.
Jej wychudzone palce drżały, próbując zatrzymać odrobinę ciepła. To nie było w porządku. Coś w głębi niego krzyczało, że musi coś zrobić, cokolwiek, by odmienić tę niesprawiedliwą sytuację. Rozum podpowiadał mu, by jechać dalej, by uznać, że to nie jest jego sprawa i powrócić do swojego wygodnego, uporządkowanego życia. Jednak inny głos, mocniejszy, bardziej stanowczy, taki, którego nie mógł zignorować, mówił mu, że nie ma wyboru, że musi coś zrobić. Pani Henderson, której życie teraz wydawało się ruiną, kiedyś prowadziła zupełnie inne, spokojne i uporządkowane życie. Mieszkała w skromnym, ale przytulnym domku w Pasadena w Kalifornii. Każdego ranka budziła się wcześnie, przygotowywała sobie mocną filiżankę kawy i z zapałem przeglądała plany lekcji na dany dzień. Jej praca nie ograniczała się do nauczania, była misją polegającą na kształtowaniu charakterów, zaszczepianiu nadziei i inspirowaniu młodych ludzi do spełniania marzeń. Jednak życie, niczym bezlitosna burza, zmiotło wszystko, co przez lata budowała. Najpierw przyszła choroba, okrutna diagnoza, która zmusiła ją do opuszczenia sali lekcyjnej. Później, jakby to było za mało, nastąpił najboleśniejszy cios, nagła śmierć jej męża, który był jej największym wsparciem. Jedynym pocieszeniem, jakie jej pozostało, były jej dorosłe dzieci. Obiecywały, że się nią zaopiekują, że nie pozwolą jej zostać samej. Ale obietnice te wkrótce zmieniły się w puste słowa. Początkowo często dzwonili, pytali, czy wszystko u niej w porządku, zapewniali, że wspólnie znajdą rozwiązanie. Jednak z czasem telefony zaczęły przychodzić coraz rzadziej, aż w końcu całkowicie ucichły. Kiedy jej zdrowie pogorszyło się jeszcze bardziej, nie miała innego wyjścia, jak sprzedać dom, aby pokryć rosnące koszty leczenia. Była pewna, że przynajmniej wtedy jej dzieci okażą wsparcie, ale zamiast tego spotkała się z wymówkami i milczeniem. Każda odmowa, każde nie możemy teraz pomóc, działało jak cios prosto w serce. Wtedy zrozumiała, że została całkiem sama, bez pieniędzy, bez rodziny i bez sił, by dalej walczyć. Desperacja zaczęła ją pożerać od środka. Schronisko socjalne stało się jej ostatnią nadzieją. Początkowo czuła się tam upokorzona, ale ciągle powtarzała sobie, że to tymczasowe, że w końcu znajdzie sposób, by stanąć na nogi. Jednak życie nie miało dla niej litości. Schronisko, w którym przebywała, okazało się miejscem pełnym chaosu, nocne krzyki, nieustanne zagrożenia i codzienna walka o jedzenie stały się jej nową rzeczywistością. Bała się nocy, bała się ciemności, ale mimo wszystko trwała. Aż do chwili, gdy los postanowił zadać jej ostatni, najokrutniejszy cios. Pożar, który wybuchł w budynku, zniszczył wszystko, co jej zostało. Straciła dokumenty, zdjęcia ukochanego męża, małą walizkę z ubraniami, wszystko obróciło się w popiół. Te resztki życia, które jeszcze dawały jej choć odrobinę poczucia tożsamości, zniknęły na zawsze.
W ten sposób trafiła na Skid Row, miejsce, gdzie ludzie tracą nawet ostatnie iskry nadziei, gdzie codzienność zamienia się w brutalną walkę o przetrwanie. Powietrze było przesiąknięte duszącym smrodem brudu, a ulice przypominały pole bitwy, na którym głód, zimno i strach nieustannie walczyły o dominację. Każdego dnia zadawała sobie to samo pytanie, jak do tego doszło? Jak to możliwe, że nauczycielka, szanowana osoba, która ukształtowała tyle młodych umysłów, skończyła tak, odrzucona przez świat? Odpowiedź była zbyt bolesna, by mogła ją zaakceptować. Jednak najgorsze nie było ani zimno, ani głód, ani nawet postępująca choroba. Najbardziej doskwierała jej samotność. Noce na Skid Row były jak niekończący się koszmar. Lodowaty wiatr przenikał przez jej cienkie ubrania, przeszywając skórę niczym ostrza, a twarde, brudne podłoże, na którym próbowała spać, było pokryte śmieciami i gruzem. W powietrzu unosił się przytłaczający odór moczu, pleśni i rozpaczy. Każda noc była pełna nowych zagrożeń, brutalnych bójek, przerażających krzyków i odgłosów kroków, które zbliżały się w ciemności. Spała, kurczowo trzymając stary, brudny worek z ubraniami, jakby mógł ją w jakiś sposób ochronić, ale ochrona nie istniała. Niebezpieczeństwo czaiło się wszędzie, a strach stał się jej stałym towarzyszem. Z czasem przestała patrzeć ludziom w oczy. Na początku próbowała zachować resztki godności, wybierała najmniej zniszczone ubrania, próbowała myć się w publicznych toaletach. Jednak szybko zdała sobie sprawę, że to wszystko nie ma znaczenia. Miasto odwróciło się od niej, a świat widział w niej nie człowieka, lecz problem. Kiedy prosiła o pomoc, ludzie odwracali wzrok, przechodzili na drugą stronę ulicy, udawali, że jej nie widzą. Bycie ignorowaną bolało bardziej niż chłód. Z upływem czasu czuła, jak znika, jakby powoli stawała się niewidzialna. Zastanawiała się, czy nadal jest kimś, czy może jedynie kolejnym zapomnianym ciałem wśród wielu zagubionych dusz Los Angeles. Głód nieustannie dręczył jej ciało. Nigdy wcześniej nie wyobrażała sobie, że nadejdzie dzień, w którym będzie musiała grzebać w śmietnikach w poszukiwaniu jedzenia. Gdy zrobiła to po raz pierwszy, czuła, jak w gardle tworzy się bolesny ucisk, a fala wstydu zalewa całe jej wnętrze. Ale głód nie zna litości, a upokorzenie stało się codziennością. Nieliczne chwile ulgi pojawiały się, gdy udało jej się zdobyć kawałek chleba od życzliwej osoby albo gdy wolontariusze rozdawali posiłki. Ale te momenty były rzadkością. Zdarzały się noce, kiedy zasypiała, nie jedząc niczego, zbyt słaba, by się poruszyć, czując, jak jej ciało powoli się poddaje. Czas zabierał jej nie tylko siłę fizyczną. Odbierał także nadzieję, wiarę i poczucie własnej tożsamości. Pani Henderson, kiedyś szanowana nauczycielka, osoba podziwiana i pełna pasji, stała się niewidzialna. Nawet jej głos stracił moc, mówiła tylko szeptem, gdy było to konieczne. Jej oczy, które niegdyś promieniowały wiedzą i współczuciem, teraz odbijały jedynie pustkę.
Nie wiedziała, jak długo jeszcze wytrzyma, ale tego zimnego dnia, siedząc na brudnym chodniku, owinięta w cienki koc, nie miała pojęcia, że znajoma twarz wkrótce odmieni jej los. Samochód barona Trumpa zatrzymał się na czerwonym świetle, ale jego myśli błądziły gdzieś daleko. Przeszywający dreszcz przebiegł mu po plecach, a serce zaczęło bić jak oszalałe, gdy spojrzał ponownie i upewnił się, że widzi dobrze. Na chodniku, zwinięta w kłębek, drżąca z zimna, siedziała pani Henderson, jego nauczycielka. Kobieta, która kiedyś nie tylko uczyła go z podręczników, ale też pokazała, czym jest uczciwość, wiara w siebie i dobroć. Teraz jednak była cieniem samej siebie. Baron poczuł, jak jego gardło ściska bolesny ucisk. Zamrugał kilkukrotnie, próbując przekonać samego siebie, że to nie może być prawda. Ale była. Bez wahania otworzył drzwi samochodu i wysiadł, nie zwracając uwagi na ciekawskie spojrzenia przechodniów. Każdy krok w jej stronę wydawał się coraz cięższy, jakby jego ciało opierało się tej chwili. Nie miał pojęcia, co opowiedzieć, ani czy ona w ogóle go rozpozna. Jego serce biło coraz mocniej, gdy stanął tuż przed nią. W końcu, z głosem pełnym emocji, ledwo mogącym ukryć jego niepokój, odezwał się: pani Henderson? Kobieta potrzebowała chwili, zanim uniosła głowę. Jej oczy były puste, zmęczone, ale przez krótką chwilę pojawiła się w nich iskra rozpoznania. Baron? Jej głos był cichy, niemal szept, w którym mieszały się niedowierzanie i coś jeszcze wstyd. Łzy zaczęły zbierać się w jej oczach. Instynktownie próbowała ukryć swoje brudne dłonie, wygładzić rozczochrane włosy, jakby mogła w jakiś sposób wymazać to, kim się stała. Ale nie było sposobu, by ukryć rzeczywistość. Najbardziej bolało ją to, że została rozpoznana i to przez jednego ze swoich byłych uczniów, kogoś, kto kiedyś widział w niej symbol siły i mądrości. Nie chciała, żeby widział ją w takim stanie, złamaną, zapomnianą, odrzuconą przez świat. Baron jednak nie odwrócił wzroku. Patrzył na nią, jakby widział wszystko, nie tylko to, kim była teraz, ale też to, kim była kiedyś. Przez chwilę oboje milczeli, jakby teraźniejszość i przeszłość zderzyły się w tej jednej chwili. Baron wziął głęboki oddech. Nie było czasu na wahanie. Proszę, chodź ze mną, powiedział stanowczo, ale łagodnie. Pani Henderson spojrzała na niego z niepewnością, jak osoba, która zbyt wiele razy zawiodła się na obietnicach, by jeszcze wierzyć w nadzieję. Ale baron nie czekał na odpowiedź. Wyciągnął rękę, a cisza między nimi mówiła więcej niż jakiekolwiek słowa. Pani Henderson zawahała się, jej spojrzenie wędrowało między jego twarzą a brutalną rzeczywistością, która ją otaczała. Życie nauczyło ją nie ufać ludziom, nie oczekiwać dobroci. Ale teraz stał przed nią ktoś z jej przeszłości, oferując coś, w co nie była pewna, czy może uwierzyć. Wstyd nadal palił ją w piersi. Nie chciała, by widział ją w takim stanie. Ale zmęczenie było silniejsze.
Z ciężkim westchnieniem chwyciła jego dłoń. To był pierwszy raz od lat, kiedy ktoś dotknął jej bez odrazy. Barron poprowadził ją do samochodu, a milczenie między nimi było pełne niewypowiedzianych myśli i emocji. Widział, jak krucho wyglądała, jak jej ciało było wychudzone, a kości wyraźnie rysowały się pod cienką skórą. Zanim przejdziesz dalej, na końcu tego wideo nie zapomnij kliknąć w film, który pojawia się na twoim ekranie. Pomoże ci to lepiej zrozumieć to, co zostało tutaj przedstawione i ujawni jeszcze bardziej szokujące szczegóły. Koniecznie sprawdź. Teraz kontynuujemy. Sposób, w jaki drżała, nawet we wnętrzu ciepłego samochodu, sprawił, że coś ścisnęło barona w piersi. Wyglądała jak osoba, która przegrała każdą walkę i nigdy nie miała szansy na podniesienie się. Gdy prowadził auto, cisza między nimi wydawała się ciążyć w powietrzu. W końcu baron przerwał milczenie, jego głos był cichszy i delikatniejszy, niż się spodziewał. Co się stało? Pani Henderson zamknęła na chwilę oczy, jakby musiała zebrać w sobie resztki sił, by odpowiedzieć. Zaczęła opowiadać. Mówiła o chorobie, która wyniszczyła jej ciało, o śmierci męża, która złamała jej serce, o zdradzie własnych dzieci, które odwróciły się od niej w najtrudniejszym momencie. Opowiedziała o powolnym, bezlitosnym spadku na dno, który zakończył się bezdomnością. Każde jej słowo było jak cios nożem prosto w serce barona. Chciał wierzyć, że takie tragedie nie dotykają ludzi dobrych, ale rzeczywistość była okrutna. Ból nie wybiera swoich ofiar. Kiedy wspomniała o ojcu, który odebrał jej ostatnie resztki życia, baron poczuł, jak jego gardło zaciska się z emocji. Nie potrafił wyobrazić sobie, jak to jest stracić wszystko: dom, bliskich, poczucie własnej tożsamości aż do momentu, w którym zostaje tylko pustka. Jednak najbardziej zaskoczyło go to, jak opowiadała swoją historię. Nie było w niej gniewu, pretensji ani nienawiści. Była tylko wyczerpana. Gdy skończyła, jej wzrok wciąż był utkwiony w oknie, jakby bała się spojrzeć na barona. Może spodziewała się osądu. Może myślała, że usłyszy, iż sama jest winna, że powinna była postąpić inaczej. Ale baron nie powiedział ani słowa. Jego dłonie zacisnęły się mocniej na kierownicy, a w jego wnętrzu szalała burza emocji. Nie mógł zaakceptować, że tak miała się skończyć jej historia. Jego spojrzenie stało się bardziej zdecydowane. Musiał coś zrobić. Nie z litości, ale z wdzięczności i sprawiedliwości. Bez chwili zastanowienia skręcił w stronę luksusowego, pięciogwiazdkowego hotelu. Pani Henderson spojrzała na niego zdezorientowana, wyraźnie nie rozumiejąc, co się dzieje. Nie zadała jednak żadnego pytania, choć jej twarz mówiła wszystko, nie czuła, że pasuje do takiego miejsca. Chodź, powiedział stanowczo baron, wysiadając z samochodu. Zawahała się.
Jej stopy były brudne, ubrania podarte. Wszystko w niej krzyczało, że tu nie należy. Ale baron nie zamierzał pozwolić jej się wycofać. Proszę, dodał, ponownie wyciągając do niej rękę. Tym razem nie zawahała się. Weszli razem do środka. W hotelowym lobby ludzie rzucali ukradkowe spojrzenia, niektórzy szeptali między sobą, ale baron nie zwracał na to uwagi. Pewnym krokiem podszedł do recepcji i zarezerwował najlepszy dostępny pokój. Gorąca kąpiel, świeży posiłek, bezpieczne miejsce do spania to był absolutny minimum, które mógł jej zapewnić. Pani Henderson stała w milczeniu, obejmując się ramionami, jakby próbowała ochronić się przed światem. W jej oczach wciąż kryła się niepewność, ale pierwszy raz od lat ktoś wyciągnął do niej rękę, nie oczekując niczego w zamian. Kiedy dotarli do pokoju, kobieta odwróciła się do barona i wyszeptała, dlaczego to robisz? W jej głosie można było usłyszeć mieszankę wdzięczności i niedowierzania. Baron wziął głęboki oddech i odpowiedział z delikatnym uśmiechem, bo ty nigdy się mnie nie poddałaś. Teraz moja kolej. Jej oczy napełniły się łzami. Chciała powiedzieć, że nie potrzebuje tego wszystkiego, ale wiedziała, że to byłoby kłamstwo. Potrzebowała tego bardziej, niż kiedykolwiek była w stanie przyznać. Weszła do łazienki, a kiedy ciepła woda zaczęła spływać po jej skórze, poczuła coś, czego nie czuła od lat: ukojenie. Jej palce dotknęły swojego odbicia w lustrze, jakby chciała upewnić się, że to naprawdę ona. Ale to, co widziała, wydawało się obce. Kobieta, którą kiedyś była, wydawała się niemal nieosiągalna. Kiedy wyszła z łazienki, czysta, ubrana w świeże ubrania, a na stole czekał na nią ciepły posiłek, coś w niej się zmieniło. Po raz pierwszy od bardzo dawna poczuła coś, co myślała, że straciła na zawsze godność. Spojrzała na barona z wdzięcznością, ale i z obawą. Czy to wszystko było prawdziwe? Jednak widząc determinację w jego oczach, zaczęła wierzyć, że to nie był sen. Baron wiedział, że to był dopiero początek. Nie chciał pomóc jej tylko na jedną noc, chciał, by odzyskała swoje życie. Wyciągnął telefon i zaczął dzwonić. Rozmawiał z prawnikami, lekarzami, pracownikami społecznymi. Robił wszystko, co w jego mocy, by stworzyć dla niej nową przyszłość. Ale gdzieś głęboko w środku wiedział, że zmiana nie dotyczyła tylko jej. On również się zmieniał. Ta chwila na zawsze odcisnęła na nim piętno. Poranne światło słoneczne wlewało się przez okno hotelowe, delikatnie oświetlając pokój złotymi promieniami. Pani Henderson powoli otworzyła oczy. Przez krótką chwilę nie pamiętała, gdzie jest. Miękki materac, czyste pościele, cisza wokół, to wszystko wydawało się nierzeczywiste. Kiedy dotarło do niej, gdzie się znajduje, poczuła ścisk w piersi. Nie wiedziała, jak wyrazić wdzięczność. Ale jeszcze bardziej bała się, że na to wszystko nie zasługuje. Baron wszedł do pokoju z lekkim uśmiechem.
Dobrze spałaś? Zapytał spokojnym głosem. Skinęła głową, wciąż próbując poukładać w myślach wszystko, co wydarzyło się w ciągu ostatnich godzin. W kolejnych dniach baron dokonał rzeczy, które wydawały się niemożliwe. Zorganizował kompleksową opiekę medyczną, zapewnił bezpieczne miejsce, w którym mogła zamieszkać i zdobył wsparcie finansowe, które pomogło jej odbudować życie od podstaw. Jednak najcenniejszy dar, jaki jej ofiarował, nie był materialny, było nim poczucie, że wciąż jest ważna, że ktoś w nią wierzy i że nie została zapomniana przez świat. Po raz pierwszy od wielu lat pani Henderson poczuła, że znów jest człowiekiem, że znów ma swoją wartość. Kilka tygodni później trudno było ją rozpoznać. Wyglądała jak zupełnie inna osoba, ale nie dlatego, że nosiła nowe ubrania. Zmiana, która w niej zaszła, była głębsza, zrodziła się w niej nadzieja. Dzięki baronowi znalazła nowe zajęcie w lokalnym programie społecznym, gdzie uczyła dzieci z trudnych środowisk. Gdy po raz pierwszy od wielu lat wzięła do ręki kredę, poczuła, jak odżywa część jej duszy, którą uważała za utraconą na zawsze. Kiedy zapytano barona, dlaczego zrobił to wszystko, jego odpowiedź była niezwykle prosta: ona nauczyła mnie, jak być kimś. Teraz była moja kolej, by to odwzajemnić. Ich ponowne spotkanie nie było przypadkiem, było dowodem na to, że drobne akty dobroci mogą odmieniać życie. Czasem najlepszym sposobem na wyrażenie wdzięczności za to, co sami otrzymaliśmy, jest wyciągnięcie pomocnej dłoni do tych, którzy kiedyś pomogli nam. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się nią z innymi. Nigdy nie wiadomo, czy właśnie twój gest dobroci nie stanie się początkiem czyjegoś nowego życia. Każdy gest dobroci, nawet najmniejszy, ma moc zmieniać życie i wnosić światło tam, gdzie panuje ciemność. Historia barona i pani Henderson przypomina nam, że nigdy nie jest za późno, by komuś pomóc i przywrócić wiarę w ludzką życzliwość. To, co robimy dla innych, często staje się dowodem na naszą własną wdzięczność za to, co sami otrzymaliśmy. Warto pamiętać, że nawet w najmroczniejszych chwilach każdy z nas może stać się dla kogoś promykiem nadziei. Jak mówi Pismo Święte, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście, Mateusza 25:40. To piękne przypomnienie, że pomagając innym, w rzeczywistości czynimy dobro, które ma wartość wieczną. Zachęcamy do podzielenia się swoimi myślami na temat tej historii w komentarzach. Jak wpłynęła na ciebie opowieść o współczuciu i odkupieniu? Nie zapomnij zostawić polubienia, aby ta inspirująca wiadomość mogła dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych poruszających historii. Razem możemy szerzyć nadzieję i miłość na świecie. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej społeczności.